Już mówili, że to będzie w końcu raj. Mlekiem miodem będzie płynąć kraj.
Przygotuj się na napierdalankę. Nie bój się tego. Nie oni się boją.
Będziemy się napierdalać.
Będziemy się napierdalać.
Kiedy w burdeliku zamiast kobiety sukuba spotkasz niestety.
Na dział obsługi klienta. Kaer Morhen, Kaedwen.
W tym budynku pracuje mnóstwo kurew, ale to nie jest agencja towarzyska.
Przemoc domowa to nie jest problem. To jest rozwiązanie.
Matko, prawie jak w Balladynie.
Pieprzona wiocha, tylko fizycznych potrzebują, a politologów, a po co? Pewnie po co? Same oferty dla fizycznych. A mówiła matka, idź na teologię.
Regularna orgia seksualna. Baba z babą, chłop z chłopem, jak popadnie w tej nazad.
Wolność, równość, tolerancja! Wolność, równość, tolerancja!
Tu pierdolnie, tam pierdolnie i znowu jest spokojnie.
Żyłem skromnie, za to bez wygód. Po chłopsku. 5 rano, pobudeczka. Kaca lecze pracą. Najpierw świniom żreć dać. Bańki z mlekiem wystawić na drogę. I w pole, twoja mać do zachodu słońca. I tak do usranej śmierci.